Everybody is half dead. Everybody avoids everybody.
Mała, już nie pisz do mnie. W życiu za dużo wad, żeby teraz się bać ciebie i moich wspomnień. Mała, już nie pisz do mnie. To, co było, już nie wróci i znów muszę się nauczyć tego, że ciebie nie ma obok mnie. I tak mija mi kolejna godzina bez ciebie. Boli, ale chuj w to. Zapijam emocje wódką, bo bywa trudno. Inaczej miałem sobie radzić, ale bywa nudno. Wszędzie słyszę twój głos, płaczę, gdy patrzę w lustro. Zabieram cię ze sobą, gdy ty zabierasz dech w piersiach. Zatapiam się w potrzebach, a wolałbym w twych objęciach. Myślę tylko o sobie i wypadałoby przestać. Lecz mija kolejna noc, kiedy siedzę sam, boję się ciemności. Znów wita mnie świat, który bywa pełen rozkmin. Szargają mną emocje, a najwięcej czuję złości. Wchodząc do siebie, to czuję, jakbym wchodził w gości. I znowu leżę i znowu nie wiem, co się dzieje ze mną. Ciągle leżę, czekam, aż z nieba mi spadnie bankroll i nie wierzę, że życie jest tak proste, ale krętą drogą śledzę samego siebie. Mała, już nie pisz do mnie. W życiu za dużo wad, żeby teraz się bać ciebie i moich wspomnień. Mała, już nie pisz do mnie. To, co było, już nie wróci i znów muszę się nauczyć tego, że ciebie nie ma obok mnie. Chciałbym zostać tu na stałe, dlatego wypisuję cały atrament. Janek Diament, czasem wątpię w to, że dam sobie z tym radę. Rymy kładę jak profesjonalista i to jest fakt. Szczególnie, że nowa linijka to tylko freestyle, brat. Potrzebuję ciebie, ale ciągle mam pretensje do całego świata, bo chciałby ode mnie coraz więcej. Za to mam obok brata, który mi podaje rękę zawsze, kiedy upadam. Kurwa, jakie to jest piękne. Zawsze jak upadam, no to wstaję, no bo ciągle walczę. Życie jest śliskim parkietem, ale umiem już tańczyć. Jeszcze ze mnie mały szczeniak, za to potrafię warczeć. Nie po to tyle obrywałem, żeby opuszczać gardę. I dlaczego nie chciałbym poznać samego siebie? Kiedyś dzielę życie na swe błędy i dzielę je na potrzeby. Każdy związek bywa lekcją, na której nie uważałem. Teraz leżę, patrzę w sufit oraz biję głową w ścianę. Mała, już nie pisz do mnie. W życiu za dużo wad, żeby teraz się bać ciebie i moich wspomnień. Mała, już nie pisz do mnie. To, co było, już nie wróci i znów muszę się nauczyć tego, że ciebie nie ma obok mnie.